Halo, halo, witam w dzisiejszym odcinku. Będziemy sobie nagrywać battle z Damianem. Na te takie pół battle troszkę pootwieramy skrzynek na tej zasadzie. Oczywiście na stronie G4 Skins. Przypominam, że z kodem TOKIOX macie plus 5% do doładowania. Dla nowych użytkowników darmowa skrzynka do otworzenia Milspec. No i tam plus 5% do szczęścia oczywiście. I wypłacimy sobie dzisiaj skina na giveawaya, żeby jakiś szczęściarz sobie coś tam trochę wygrał. Dobra, damy tak. I teraz tak, mamy uspa. Mamy uspa. Mamy tu jakiegoś Glocka MK. To gra grubą teraz. Jest AK. Jest Tigiel MW. Szczerze nie wiem, jak on wygląda w CS dwójce. Dobra, niech będzie ten uspik, on jest ładny, MW, spoko. Ja go wypłacam. Oferta już do mnie powinna przyjść, a wam przypominam, że żeby wziąć udział w giveawayu, oczywiście komentarz, like, podstawa i otwarte, czyli publiczne subskrypcje na profilu i w opisie trade link, żeby od razu skina, żeby mogła od razu skina wysłać. <clears throat> Jak jesteśmy na stronie, to oczywiście przypominam o otwieraniu skrzyń bonusowych, które zdobywacie za zdobyte doświadczenia na stronie. Ja nie mogę otworzyć, wy możecie spróbować. Pamiętajcie też o dziennym bonusie co 24 godziny. Ja też nie mogę, ale wy próbujcie. I że co jakiś czas na stronę będą wpadały eventy, z których możecie też sobie wygrywać fajne skiny. Wiadomo, batelki możecie sobie tworzyć i z innymi graczami wygrywać. I oczywiście metody płatności możecie blikiem, przelewami, kartą, PaySafeCardem, możecie też płacić skinami. I oczywiście pamiętajcie o kodzie TOKIOX. Mi właśnie przyszła oferta. Ja sobie ją akceptuję. No, także powodzenia i my lecimy z batlami. No, czyli tak jak mówiłam, ze mną jest Damian.
Cześć.
No i będziemy sobie battle robić i trochę pootwieram może jakiś skrzynek tych utworzonych już.
No to co?
To co pierwszą?
Bateleczka, bateleczka.
No to ty kleisz.
Dobra, czyli 25 wykręciłam na streamie.
Jaki masz budżet?
A ty?
Słaby zawodnik.
A ty?
150.
Dobra.
No.
No dobra, no to jak tak? To ja tworzę pod siebie, tak? Klasyczek mój, klasyczek, którego zawsze przed streamem, Boże, przed streamem, na streamie robię.
No rób, rób.
Pierwszy. Proszę bardzo.
Ej, zażygam się zaraz. Taki smród z dworu idzie. Uff.
Nie żigoj. Damian, nie żigoj.
Takim jakby ktoś ognisko robił. Na dwójkę.
No ale ty spokojnie, rozgrzewka.
Trzeba było all-in za 20. Od razu.
No tak, tak.
Ciach.
I odcinek chwilę. O!
O.
Wrona?
Dobrze, dobrze. Jak to mówię, że co? Zawsze kosy z Merganiego?
A, look at this.
No to patrz, to patrz.
No, patrzę.
No. No.
No i widzisz.
Nie. Dobra, a teraz mi daje za tysiaka kosę.
Widzisz. Dobra, tego ci życzę z całego serca.
Patrz. Co to jest?
No spokojnie, jeszcze jest Amar i Master.
No to Samara kosa. O, patrz, ej, ej, ej.
No. No. To nie jest...
Ej, taki sam auk za 1500 jest.
Nie! To jest... No bo jest w Goczy, ale to nie jest ten. Ja też... Mnie też to zmyliło.
No nie, no jak ja mam 400 zł.
Mnie też to zmyliło. Spokojnie, patrz co Next daje z Masterem.
No, dużo daje, 3 dychy przewagi.
Na, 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 na. Oj, no dobra.
O, o, no.
No dzisiaj nie dzień tej skrzynki, tak?
Dobra, Hellraiser za tysiaka, Hellraisers.
Master za tysiaka. No, za 700.
No i dobra, za 300.
Nie, za 300. A to jest jakaś podobna za 700.
No, masz.
O, mam.
Dobra, ja to skleję. Ile tu masz? Jak ty tu nawet nie jesteś na plus?
Ej, dobra. No dobra, no jestem na minus, ale rana, tak?
Przestań, przestań.
Ale co?
Mogę za trójkę?
Możesz.
Dobra.
Są...
O, takie zrobię.
Dawaj, ja też już mam pomysł na następną.
Za 3700.
Dawaj.
70.
Dobrze, dawaj.
Do 3600, jak mówisz, ok.
Może być. O, Santiago ma za 4000. Mogliśmy w niego wejść.
Proszę.
Dwójka. Go, go. No i dałeś swoje skrzynki, chociaż gocza troszeczkę się stała moja.
Na jak? Na jak? Tak?
No.
O, ma podbitkę, dobrze.
No 500 zł, no lepsze to niż nic, tak?
Spokojnie, White Lily zaraz o piątkę wskakuje.
No, tego ci życzę.
To patrz.
Patrzę.
O!
Ej!
1500, witam.
Dobra, ale mi gocza da auga.
Oho.
No, dobra.
500. No już tylko 500 w plecy.
No spokojnie.
O!
Ej!
O! Belioner, dobrze.
Nie.
No co?
Bilioner, dobrze, dobrze. Za tysiaka teraz.
To jest twoja skrzynka.
O!
Gocza. No ej, co? Trzeci kałach, ty idź w totka zagraj, chłopie.
Za tysiaka, za tysiaka. Nie, bo przegram. Tu zawsze wygrywam, pa.
Ej no, <laughs> patrz!
Za tysiaka, za tysiaka. Gocia, twoja skrzynka?
Idź, idź w totka zagraj.
Twoja skrzynka? Dobrze, co?
Dobra.
Twoja skrzynka? Dobrze.
Dobra, przesada.
8,5, 8700. O kurde.
Dobra, teraz ja robię. Teraz ja robię.
Rób, rób, no.
Teraz tak, damy sobie to. Nie, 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 dobra, damy sobie to. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Ja sobie zrobię taką.
Pyk, pyk, pyk. No i co tam?
Pyk, pyk, pyk. I coś tutaj wymyśliłam. Proszę zobaczyć co.
O co? Za 6K?
No i zobaczymy.
No.
Zobaczymy. Od Neptuna. Neptun rozgrzewkowy.
No.
<laughs> No dobra, ale mi z Neptuna w ogóle ostatnio kosy leciały.
Przedychę.
Jestem flip.
No, to niezłe, fajne kosy.
No dobra, no spokojnie.
Famasik 12 groszy, Blackbeard za.
Blackbeard.
O, tu ciebie chyba, dwa koła.
O, no widzisz?
O, już chyba GG, co?
O!
No. No i z konduktora teraz dziewiątka za 8 koła. Proszę.
No. O! No pięknie, pięknie.
O mega. No jeszcze Excalibur się nie cisz tak, nie ciesz się tak.
Excalibur podbije. Dziękuję, Damian. Dziękuję za podbicie. I wszystko!
Za ile?
I wszystko!
Dobra. Ile masz?
17.
Jaki masz budżet?
Budżet mam bardzo duży.
Dobra, to robię potężniaka.
No, potężniaka.
Robię potężniaka.
Zapraszam. Come on.
Robimy tak, robimy tak.
Ja mam 33. Pomnażamy majątek na tym odcineczku.
To za 13?
Może być. Ja się nie boję. Ja się nie boję.
Dobra.
Ja lubię ryzyko. Dawaj, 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 dawaj.
Proszę bardzo.
Biorę.
Proszę bardzo. Za 13.
Pik.
No. Tu będzie Mucha Majana, coś czuję. O.
O, ej!
1200.
Konduktor.
No. Słabo. No jeszcze jeden skin musi wypaść, żeby tutaj był proficik fajny jakiś. Uuu!
No, co jest?
Tak jest, tak jest. Ale jeszcze się nie cieszę, bo...
Ej, ale...
Uuu!
Ej, ale sobie... Ej, wypłakałeś sobie!
Konduktor! Konduktor!
Wypłakałeś sobie tą Lili.
Konduktor! Dobra, podbij tam, podbij tam. Proszę nie okrzyczeć, tylko podbijać.
Nie, z Excalibura... No, leczy się, leczy się. Z Excalibura mi leci. Dobrze.
Uuu. Dobrze, dobrze, no.
Tak, tak. No, podbitka.
Tak jest, tak jest.
Dobra.
Excalibur, Excalibur, Excalibur.
No, z Excalibura leci.
O, dobrze ci poszło. Ty, bo mnie zaraz przegonisz.
No i jeszcze, i jeszcze, no.
Ej! No nie gadaj mi nawet! A, jednak nie, jednak nie.
Nie, no co?
<laughs>
Dobra, przesada. Teraz ja robię.
Zapraszam, zapraszam. Ale siana przytulić, kur...
Dobra, tak.
Let's go, let's go.
Co, let's go, let's go. To jest ten. Dobra, ja zrobię bezpieczniaka za szóstkę.
Dobra, no
Bo jeszcze trzeba jakieś skrzyneczki pootwierać.
nie ma problemu, nie ma problemu.
Coś tam zrobili Tokio, Pewo i...
Bezpieczniak. Z Goci nic, z Luxury nic i z Big Ballera skin za 20 zł. I zobaczysz, że tak będzie.
Tak, dobra.
Patrz. Nic.
Dobra, cisza. Cisza.
Nic.
Bo one się już te skrzynki, wiesz, no.
O, gówno za 500.
No. No i poczekaj, Big Baller daje wajsy.
Uuu.
O!
Uuu, no coś tam dało, no coś tam dało.
No widzisz? Widzi, podbijaj mi tym Bowie, podbijaj, podbijaj.
No coś tam dało, no. Żebym cię zaraz tutaj nie przegonił.
Big Baller go!
Uuu, za 50 koła?
Wow!
Co?
I mamy to! Mamy to, mamy to.
No nie, co?
I to jest kasiorka, kasiorka.
Ile na to jest procent?
No, malutko. I co tam, Damian? Jak się czujesz? Ja mam 75, słuchaj.
Fuck off, no.
Podbijamy majątek, tak? Robisz ty czy ja?
Ja, ej, na 0,5% na to było. To jest mniejszy procent niż na Wajsy. A nie, trochę większy.
Widzisz? Widzisz?
<laughs> Ja zrobię, ja zrobię.
To go! Ja sobie otworzyłam Excalibura.
Ja pierdzielę, no.
Ej, ej, ej! Otworzyłam Excalibura i
Co, wypadł?
Fate Glock!
Za ile?
Za 7!
Ja pierdzielę.
Come on! Dawaj, Damian, ja się teraz już niczego nie boję.
Tak?
Teraz, tak, teraz możesz za 15 robić.
Za 28?
Nie no, a przecież nie... Aha, bo to... Nie, nie można tyle. Czy można?
Można.
No to go!
Za 28?
Dawaj.
Dobra.
A to jest twój all-in?
No jak?
No nie wiem.
Proszę bardzo.
C. Dobra.
No to może być zwrot, albo może być plecy, ale...
Ja pierdzielę.
Ten Excaliburs, ten Excaliburs! Let's go!
10 Excalibur. To jest szalone battle.
Oj, tragedia. Słabo, słabo, słabo.
Spokojnie, spokojnie. Daj mu się rozgrzać.
No niespokojnie. Nie!
Wow! No i pięknie.
Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało.
No jeszcze.
Nic się nie stało jeszcze. Kurde, no daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
Jeszcze. Ale tu się posypie.
No daj mi! No mi, ona już dostała.
Dobrze, dobrze. Nie ma, co mi, nie płacz, bo wypłaczesz.
No, dupę tam wypłacę.
<laughs>
No. Dobra, no już, nie gram więcej.
No, no. No co, Jezu, ale moc.
Nie gram. No, o, no, fajnie, no.
O jeju. No, fajnie, podobają mi się takie, o!
No, o, no.
A, podobają mi się takie batle. Piękne. O, podbijaj, podbijaj, no.
O, na podbitkę.
No jeszcze podbij coś.
Ja pierdzielę.
No, pięknie.
Ja pierdzielę. Ej, 4 koła!
26.
Dobra, nie gram już, dziękuję.
Ale co? Jeszcze batelki, jeszcze skrzyneczki jakieś.
Jakie skrzyneczki?
Skrzyneczki. Ja sobie pootwieram ten.
Jakie?
Poczekaj, ja to sprzedam. I co? Ale pomnożyliśmy. 108, Damian. 108.
No, miałaś 20.
Musisz się uczyć od najlepszych.
A ja jestem 13k w plecy.
Dobra, rób jeszcze jedną. Ja sobie potwieram użytkownika.
Dobra, zrobię, no.
Nazwa skrzynki TOKIOX. Zobaczymy, co tam stworzyli. TOKIOX Free Skin. Do tysiaka TOKIOXS. Dobra, może poleci akurat Butterfly. O! Nie no.
Za 15 zrobiłem.
Dawaj, ja jeszcze raz. A, dwa.
No muszę wygrać, no.
Bo tu, poczekaj, bo tu musi polecieć lorka. Nie no, come on! Czemu tak? I co zrobiłeś? No dobra, ale dowaliłeś.
Zrobiłem za 15, no.
Dobrze, Damian, dobrze.
Wajsy za 70 koła. Proszę, proszę.
Tak jest.
Dla mnie, dla mnie.
Konduktor go.
Dla mnie. No co jest? No nie, dobra, nie gram. Ty masz...
Tararara.
Przejęłaś farta, już nie chcę, nie chcę.
Gdzie
O, poczekaj, poczekaj, poczekaj. <laughs> No, fajne, fajne.
Co to jest za drop?
Dobra, jeszcze jedno, jeszcze jedno. White Lily, White Lily, White Lily.
Nie, no nie. No teraz mi, teraz mi.
Tak. A 1500 tylko. Nie, tobie już wystarczy.
Nie, teraz mi. Konduktor!
Się nachapałaś.
Powiedziałam. O! Nie.
Ej, tobie droższe.
To jest!
Jaki battle wyrównany.
Big Baller, go, go, go! Ja
Jaki battle wyrównany. Ej.
ej, 5 Big Ballerów. Big Ballery dadzą za 5 zł skina.
Nie, jeden skin for me, proszę, proszę, bo ty wygrywasz chyba ze mną.
Dobra. No dawaj, dawaj. Tak. No i go, go, go!
No nie.
No.
No nie, proszę.
Dobra, tu bajonet leci. Go, go.
Daj. Daj. No nie, no ten 5-7. A nie, on mało.
Nie, on mało, bo to jest ten.
Proszę, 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 proszę. I tak jest!
Nie!
Tak jest!
No!
I wygrałem! Yeah.
Nie, już tylko bajoneta.
Nie, i tak bym wygrał, bo on 2200, to bym miał 4900.
Nie, nie wygrałbyś.
Wygrałbym. Tak.
Wygrałbyś w swojej głowie.
Jakie battle.
Dobra, ja robię. Ja robię.
Aru? To proszę cię bardzo.
Ja robię i robię takie na spokojnie.
Mhm. No 40 tysięcy, na spokojnie.
Nie. Woda piątek i tak. Za 18.
<coughs> Na spokojnie.
Na spokojnie, na spokojnie to jest. Dobra, bo ja mam budżet dobry.
No co tam jest schowane oprócz konduktorów? Big Baller, Excalibur, Excalibur na bank.
Co tam, halo? Dzwoni, spokojnie.
Dobra.
Dobra.
O.
No mega.
To tak o.
Ale to spokojnie, przecież ta skrzynka nie jest też jakaś droga.
Nie, nie, a te knify za ile?
Blackbeard.
500?
No tak, jakoś tak.
Ale mi z Knife'a ostatnio poleciał bajonet.
No.
No także to nie jest jakoś ten.
Za ile?
Za dwa coś. Także to nie jest ten.
Mhm.
Chyba. Że nie jest taka najgorsza. Czasami coś potrafi dać, to, że teraz nie daje, to wiesz. Dobra, space.
No aktualnie...
Dobra, space go.
Go, go, panowie, go.
<laughs> Go, go.
Luksury tam nawalone jest. Kobieto. O, kałak za?
A jednak.
Za gówno. Dobra, konduktor, karambit.
<laughs>
Karambit. Skaucik. O.
Ej! Za ile?
Może być. 1700, może być, ale to mało, mało. White Lily, White Lily, White Lily.
No. Dla Oli, dla Oli.
Nie. No nie.
No, ale ten karambicik przyleciał.
Nie, no ten konduktor zassał Kutonga, no 1700.
No patera, pa, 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 pa.
<gasps> No i widzę, no i widzę.
Ja pierdzielę.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Luksury, coś tam sypniesz jeszcze?
Nie, nawajka dla ciebie jest.
Bo tam jeszcze Big Baller i Excalibur, to jeszcze nie jest koniec. Jeszcze nie jest koniec.
To jest...
O.
Nie, no.
To 1200, okej. Okej. Podbijaj, podbijaj mi tam, dobrze, dobrze.
Nie ma, to zaraz zobaczysz, jak leci karambit go.
O, za kloka.
No nie, no.
O, dobre, dobre. Dobre, dobre. O, no jeżeli z Big Ballera nie poleciało nic, bo zaraz się denerwuję. O,
Dobra, co to leci?
no kupsko.
Ja ci jeszcze podbiłam.
Ej, ej. Podbiłaś mi tylko? No, bardzo cię cieszę z tego powodu, dziękuję za tą podbitkę.
Tak. Dobra, rób, ja jeszcze ten... A ty masz jakieś peworczakowe skrzynki? Pewor. Na pewno masz.
Ja mam.
Ale masz jakieś takie za 12... Za... Czemu tak jest?
Co za 12?
A Pewor 13?
No ja ci powiem, co masz pisać, jak chcesz.
No, dawaj.
Już, czekaj, użytkownika wpisujesz P Worci 13.
No. Pewor ci 13. Oho.
I tutaj masz.
Dobra. Idę to spróbować.
Możesz sobie poklikać, no.
Dobra, dobra, spokojnie.
Tu jest Dragon Lora 5%. Co? Z której?
Z Peworci 13. Za dwa...
Jelowna?
Nie wiem.
Za 2,78?
Ja... Tak, za 2,82. 24.
Jak 2,80? Ja nie mam takiej skrzynki.
2082, 24.
Nie mam takiej skrzynki.
Peworci 13 z małej wszystko napisałam.
No tak.
Idę za tą za 3... Za 3600, zobaczymy.
No ty mi nie gadaj.
Peworci 13, co na grzale. Uwaga. Ue, MK Cyrex Mega. Jeszcze raz. Idę w to. Jeszcze dwie otworzę.
Mikała za czwórkę.
Uwaga, uwaga. Razy dwa. Ej, Poseidon! Poseidon MK i Cyrex znowu. No i wszystko. Fajne te skrzyneczki twoje, no. Fajne, fajne.
No ale drogie.
Ale ty się nie bój. Ej, co ja pisałam?
Dobra.
Dobra, dawaj tą batlę.
Dobra, robię laściaka, okej?
Tak. 13. Czekaj, ja sobie coś jeszcze otworzę. To, może tą. Zobaczymy, co to jest.
Zadyśkę, na spokojniaka takiego, okej?
Dobra, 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 czekaj. Zobaczcie, 13.
Laściak, spokojniak.
Łe, myślałam, że arabeska mi wyleci.
Proszę.
Już, czekaj. Zobaczcie, 13 normal. Zobaczymy. No mega AWP Redline, klasa.
Może niech twoje skrzynki zrobią w końcu.
No, zrobili, ale oni dawali nazwy jakieś takie różne, w sensie mam Tokiox, ale dawali też jakieś takie...
Nie, nie, no czemu?
Ło! Takie dawali poboczne nazwy. Nie pamiętam teraz, jakie były.
Czemu? Czemu?
Dobrze. Fajna batla z konduktorów, fajna.
Tak?
Ufasz tej skrzynce, widzę.
Dobra, dobra, to patrz, co się dzieje.
Widzę, że jej bardzo ufasz.
Dobrze, proszę cię bardzo. White Lily for me, White Lily for me.
Patrzę. No to pokazuj. No.
Poczekaj, spokojnie, dwa koła.
No. Dobra, patrzę.
Już, już nadrabiamy, nadrabiamy.
Patrzę.
Ze spokojem.
No, no ze spokojem.
No tam wiesz, zaraz mi karambit spływa.
Ja wiem, w porządku, tego ci życzę.
Pa, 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 pa. Dawaj, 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 dawaj. Cztery konduktory, no daj, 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 daj. No daj karambit, daj.
O, bliziutko było.
No i za to słowo właśnie patrz, co się dzieje.
Ale bliziuteńko, no.
Patrz, co się dzieje lepiej za te słowa.
No patrzę cały czas, fajny Usp Forest, no.
Obserwuj. Z ostatniej.
No, no, no.
Z ostatniej.
Z ostatniej.
Z ostatniej.
Z ostatniej, tak jest.
Z ostatniej, tak jest.
Patrz teraz.
No. I dupa.
No i wszystko, i wszystko, i ej, ile?
No.
O, no dobra, trochę proficik jest.
No.
No dobra, no co, ale jakby nie ma tego złego, bo ja...
Tak ja.
Jesteś na plus dzisiaj?
Nie.
Na minus jesteś? Ja jestem na plus.
No.
Ja jestem na plus, miałam 26, mam 77. Wszystko.
No ja jestem 6 koła w plecy, więc not bad.
Tak trzeba pomnażać mętek. Także dziękuję ślicznie, Damian, elo.
Elo, elo.
No i na dzisiaj to by było tyle. Dziękujemy ślicznie za oglądanie. Życzę powodzenia w giveawayu. I pamiętajcie, co musicie zrobić. I oczywiście o kodzie TOKIOX. Także życzę miłego dnia. Pa!